Swojej partii, gdzie w artykule 1 punkt 2 jest
Proszę Państwa, wolne wnioski, pełnym szacunkiem, tak? No proszę, tak, jesteśmy wszyscy zmęczeni.
Pani radna używa słów klakierzy, to ja jej powtarzam jeszcze raz. Ja używałem, używam i będę używał skrótu PiS, gdyż w statucie partii w artykule 1 punkt 2 jest możliwość.
Ale klub się nazywa Prawo i Sprawiedliwość i Niezależni, tak, panie radny?
A w statucie będę mówił. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan Krzysztof, proszę Państwa, powstrzymajmy się, tak, powstrzymajmy się naprawdę. Myślę, że we wszystkich nas jest sporo emocji, więc wyciszmy je trochę. Bardzo proszę, jesteśmy w punkcie wolne wnioski, proszę na tym się skoncentrować. Pan Krzysztof Rutkowski.
To ja do pani z wolnym wnioskiem, pani przewodnicząca, na pewno nie będę psuł nerwów, bo właśnie do tego zmierzam. Na początku naszego dzisiejszego sesja. Tu w mojej ocenie duże nieporozumienie, jeżeli chodzi o wprowadzenie, niewprowadzenie tych uchwał, odczytywanie tak wprowadzonych uchwał, tylko numeracji nadanej. I zawsze na tym tylko spoczywa nasz obowiązek. Dziękuję.
Pan wiceprzewodniczący Rady Robert Kuszyński.
Dziękuję serdecznie za udzielenie. Drugi mój wniosek to chciałbym wnieść o to, żebyśmy jak najszybciej podjęli pracę w sprawie szczegółowego sposobu i zakresu świadczenia usług w zakresie odbierania odpadów komunalnych od właścicieli nieruchomości na obszarze naszej gminy, a także regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Goleniów, ponieważ mamy już końcówkę maja, we wrześniu chcą Państwo przystąpić do przetargu, a uważam, że zarówno regulamin, jak i szczegółowy zakres i sposób świadczenia usług powinien być skorygowany i te prace powinniśmy podjąć jak najszybciej. Przypominam, że mamy w międzyczasie jeszcze okres letni, gdzie przez miesiąc nie będziemy pracować, tak? Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan przewodniczący Komisji Spraw Społecznych, Edukacji, Kultury i Sportu Wojciech Łebiński.
Szanowni Państwo, momencik, kamerę włączę jeszcze. Słychać i widać mnie.
Tak.
Tak jest. Szanowni Państwo, tak odnosząc się w jednym zdaniu, tylko tak, Pani Przewodnicząca, jeśli Pani pozwoli, do wyników audytu. Wyniki audytu zawarte są w punkcie 8 co do zasady, w którym audytorzy dość jednoznacznie powiedzieli, że zdaniem audytorów zasadnym wydaje się podjęcie działań zmierzających do urealnienia wysokości stawki za odbiór śmieci. I tak naprawdę to jest zdanie kluczowe dla całego audytu, ale to już mniejsza z tym. Ja bym miał pytanie i prośbę, mianowicie do tak zwanej, nie wiem jak to nazwać, tej podkomisji, która jest, czy komisji, która w tej chwili z ramienia Rady Miejskiej właśnie kontroluje PGK w naszym imieniu, przypomnę, czyli Rady Miejskiej, bo są naszymi przedstawicielami. Z tego co wiem, to na razie oprócz jednego wybuchu w styczniu gdzie głośno krzyczano o policji, prokuraturze i różnych innych służbach, które miały tam podobnież być zaangażowane. Docelowo okazało się, że po prostu panowie czy państwo, tak nazwijmy to kontrolerzy, dzwonili po poradę prawną. Nie wiem, czy coś tam się dzieje. Chciałbym wiedzieć, co tam się dzieje, w jakim zakresie jest ta kontrola prowadzona, czy zostało coś ustalone, te niewiarygodne nieprawidłowości, no bo mówię jeszcze raz powtórzę, pracują państwo w imieniu całej Rady, czyli również w moim. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan Krzysztof Zajko, proszę.
Ja ponawiam swoją prośbę dotyczącą kwestii niemożliwości zabrania głosu. Na początku sesji mieliśmy panią kierownik Jasińską do pomocy i jeśli się tam osoby zmieniają, w takim układzie, kiedy ja nie mogę zabrać głosu, staram się dzwonić do osoby, która obsługuje technicznie. I mam prośbę do pani przewodniczącej,
Dobrze. Jeden numer będzie na, jeden telefon z numerem będzie w przypadku.
żeby był właśnie taki jeden numer, żebyśmy mogli powiedzieć, że mamy kłopot z połączeniem. Do tej pory nie miałem żadnych problemów z połączeniem. Akurat w tym momencie przed panią Zalewską próbowałem się zgłosić i nie mogłem. I to jest taki wniosek, żebyśmy ten numer mieli. I przypominam z mojego pierwszego wystąpienia.
Tak, już pan pracownik urzędu się zgłasza, żeby udzielić informacji, ale wcześniej mamy ad vocem pan Marcin Gręblicki.
Do pana Łebińskiego. Nie wiem, o jakiej komisji on mówi. Ja mogę tylko powiedzieć, że był zespół razem z panem dyrektorem Wysockim, o którym mówił pan burmistrz, i tam tworzyliśmy w współpracy przed ogłoszeniem przetargu i zapytania razem z firmą audytorską zakres audytu i zakres prac audytorów, ewentualnie SIWZ, jak to funkcjonuje. Żadna komisja nie. Radni byli i zaczęli kontrolę indywidualnie lub też grupowo, do czego ma pan oczywiście uprawnienia i może pan pójść w każdej chwili, nikt w pana imieniu tam nie występuje, ma pan takie same uprawnienia jak każdy inny, może pan iść przeprowadzić kontrolę, ale tak jak mówił kolega Rutkowski, w sytuacji, kiedy pojawił się audyt i zaczęliśmy z panem dyrektorem Wysockim przygotowywać zapytania audytorskie, było wiele problemów a propos otrzymania dokumentacji, wielokrotnie nie mogliśmy jakichś dokumentów otrzymać, były porady prawne, było dzwonienie w kilka miejsc, czy to jest dopuszczalne, czy niedopuszczalne. Żeby to skrócić, już o tym dyskutowaliśmy. Czekamy, jest teraz obecnie NIK, więc też są kontrole, jak były wymienione, są inne kontrole, więc chcemy poczekać, aż to wszystko się wyjaśnić, przepracować na dokumentach, które są już i są udostępnione, gdzie mieliśmy do wielu dostęp utrudniony ze względu na ochronę danych lub też nieobecność pewnych pracowników, więc może pan wsiąść w samochód i jechać robić kontrolę. My byliśmy w tym zespole, oczywiście, że tak, tworzącym zapytanie do audytu, a nie zespole tworzącym jakąś kontrolę. Każdy indywidualnie, można było przyjść grupowo, mógł pan dołączyć, może pan pójść teraz, nie ma żadnego problemu. Także dziękuję ślicznie. A wracając do wniosków, jak już mam głos, kończę. Ja mam tylko pytanie składaliśmy na komisji pracującej a propos obszarów wiejskich i inwestycji, składaliśmy kilka wniosków i a propos instalacji i też przebudów trwających w Załomiu, czy też planowanych na dworcu, czy zostały one uwzględnione i czy dotarły, to proszę mi tylko odpowiedzieć pisemnie również, czy dotarły te wnioski z tej komisji budżetu. Dziękuję.
Dziękuję. Ad vocem pan Wojciech Łabiński.
Dokładnie Marcinie, bo pozwolę sobie mówić na imieniu, bo jesteśmy na ty, więc nie uważam, żebyśmy musieli sobie panować. Chodziło mi o tą drugą kontrolę, którą tam przeprowadzaliście i chciałem się po prostu dowiedzieć, co tam się zdarzyło od stycznia. Jak rozumiem, nic się nie wydarzyło, oprócz tego wielkiego hałasu, który był na sesji styczniowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan pracownik ad vocem pani Danuta Faryniarz.
Pani Przewodnicząca, przed chwilą uzyskałam informację, że transmisja została przerwana. Mieszkańcy nie mogą oglądać przebiegu obrad i proszę ten fakt odnotować w protokole, ale oczywiście prośba o to, żeby transmisję wznowić natychmiast. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Pracownik urzędu. Popatrz.
Transmisja jest aktywna.
Jest aktywna, proszę Państwa, transmisja.
Należy odświeżyć stronę gminy i tam jest druga część transmisji.
Należy odświeżyć stronę gminy, proszę Państwa, i tam jest druga część transmisji, tak? Tutaj pan informatyk przekazał informację. Bardzo proszę, panie komendancie.
Dziękuję. Dzień dobry, pani przewodnicząca, państwo radni. Odpowiadam na pytanie odnośnie kontroli przeprowadzonych przez nas pomiędzy sesjami w kwestii gospodarki śmieciowej. Dokonaliśmy 34 takich kontroli. W wyniku kontroli 4 osoby zostały wezwane do korekty deklaracji, natomiast w 3 przypadkach stwierdziliśmy brak złożonej deklaracji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani radna Dorota Chodyko.
Mogę już mówić, tak?
Tak.
Szanowni Państwo, chciałam złożyć taki wniosek, kontynuację wniosku, na który otrzymałam odpowiedź, a dotyczy szukania oszczędności, jak dotychczas w obszarze tylko oświaty, co skutkuje prywatyzacją kuchni w przedszkolach publicznych prowadzonych przez gminę Goleniów. Mój wniosek dotyczył wskazania, gdzie jeszcze w innych obszarach, czytaj działach, były dyskusje, spotkania, wnioski i szukania tych oszczędności. Otrzymałam odpowiedź na wniosek tylko i wyłącznie dotyczący obszaru oświaty, a na mój wniosek dotyczących innych działów, obszarów jest zero odpowiedzi. Jest to bardzo ważny wniosek, biorąc pod uwagę spotkanie w Komisji Budżetu dotyczących dzisiejszych spraw omawianych, obligacji, czy też szukanie pieniędzy na ulicę Metalową, która jest dla mnie priorytetem. Jednakże póki co mamy tylko prywatyzację kuchni i mój wniosek dalej kontynuuję. Proszę wyczerpującą odpowiedź, bardzo precyzyjną, przejrzystą, gdzie te oszczędności jeszcze według Państwa powinny być znalezione i na pewno taka organizacja pracy w gminie, w urzędzie na pewno to powinna wykazać. I też przy tym wniosku, proszę Państwa, również chciałabym Państwa burmistrzów prosić o odpowiedź, ponieważ miałam wiele telefonów osób zatrudnionych w stołówkach, w kuchniach, które płacząc, bo większość tych osób miała łzy i płakała, że otrzymała wypowiedzenia z pracy, które otrzymali z rąk dyrektorów placówek. No oczywiście jest to chyba taka kolej rzeczy i taka procedura zgodna z prawem. Jednakże chciałabym prosić, wnioskuję o przekazanie mi pisma, które zostało przekazane dyrektorom tych placówek. Jak wyglądała treść i forma tego pisma przekazanego dyrektorom o zwolnieniach tych pracowników, czy to była, jaka forma była, czy pisemna, telefoniczna, e-mailowa. Bardzo proszę o taką informację.
Dziękuję. Ad vocem, pracownik urzędu.
Chciałem bardzo szybko odpowiedzieć na pierwszą część pytania pani radnej Chodyko. Pani tak zadała pytanie, bo akurat było to przedmiotem analizy i prawdopodobnie nawet ja podpisywałem odpowiedź i szczegółowo czytałem pani zapytanie. Dotyczyło oświaty, więc to, że pani miała co inne na myśli, proszę bardziej precyzyjnie formułować pytania. Będziemy oczywiście na nie odpowiadali. Bardzo proszę. Natomiast żadne pismo tego typu, o którym pani mówi w tej drugiej części swojej wypowiedzi nie było, z urzędu nie wychodziło. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pani Dorota Chodyko, ad vocem.
Szanowni Państwo, Szanowny Panie Wiceburmistrzu, jest taka dobra maniera i zwyczaj, jeżeli niewskazane było, jakby Pan twierdzi, ja myślę, że to było łatwe do odczytania, ponieważ o tym kilka razy mówiłam, że tylko się skupiliście Państwo wokół dzieci na szukaniu oszczędności, nie na wokół, jakby zaczynamy od siebie, szukanie oszczędności, więc było to jasne, jeżeli były wątpliwości, to jest telefon do mnie, numer telefonu przez Biuro Rady, bo po to wszystko to funkcjonuje, ten cały organizm, że nie było z tym problemów, żeby to sprecyzować. To po pierwsze. A po drugie to jeżeli Państwo nie wydaliście żadnego polecenia pisma, to na jakiej podstawie dyrektorzy kierują wypowiedzenia dla pracowników? To jest kontynuacja mojego wniosku. Ja proszę te wszystkie informacje, żeby zawarte było na piśmie.
Bardzo dziękuję. Pani radna Danuta Faryniarz.
Pani Przewodnicząca, ja nie zgłaszałam się do wypowiedzi. Nie, nie zgłaszałam się.
No nic, no to dobrze. Dziękuję, proszę Państwa. Nie widzę więcej zgłoszeń. Przechodzimy do kolejnego punktu. Informacja o działalności między sesjami burmistrza gminy. Informacje uzyskali Państwo na piśmie. Jeżeli są w tym punkcie jakieś pytania, to bardzo proszę. Nie widzę żadnych zgłoszeń. Dziękuję. Przechodzimy do punktu 24. Informacji o działalności Komisji Rady Miejskiej. Bardzo proszę, kto z Państwa przewodniczących? Pani Lucyna Skałecka-Włodarczyk, przewodnicząca Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Komisja Skarg, Wniosków i Petycji w miesiącu kwietniu spotkała się 3 razy. Z tego były dwa posiedzenia, dotyczyły spraw merytorycznych, czyli związanych ze skargami, wnioskami i petycjami. Odbyły się te dwa posiedzenia w dniach 14 i 26 kwietnia. Ponadto członkowie komisji spotkali się na wspólnym posiedzeniu komisji w dniu 20 kwietnia. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan Wojciech Łabiński, przewodniczący Komisji Spraw Społecznych, Edukacji, Kultury i Sportu. Bardzo proszę.
Już momencik, sekundę. Komisja Społeczna, nazwijmy ją w skrócie, spotykała się 19 kwietnia. Miałem również, omawialiśmy tematy sesyjne oraz sprawy bieżące i wolne wnioski. Miałem również przyjemność prowadzenia w dniu 20 kwietnia wspólne posiedzenie komisji, na którym również były omawiane materiały sesyjne oraz sprawy bieżące i wolne wnioski. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan Łukasz Mituła, przewodniczący Komisji Rewizyjnej.
Pan Krzysztof Czerwiński, który z panów? Są panowie zalogowani? W imieniu systemu, czy pani Aleksandra Muszyńska? Bardzo proszę.
Słychać mnie? Dobrze.
No, słychać.
Dobrze, w imieniu przewodniczącego Komisji Rewizyjnej członkowie komisji w tym miesiącu uczestniczyli w Komisji Stałej oraz mieliśmy jedno spotkanie rozpoczynające kontrolę zleconą przez Radę Miejską w OPS-ie, czyli rozpoczęliśmy czynności.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Komisja Budżetu, proszę Państwa, kto w... Pan Andrzej Różański, bardzo proszę.
Witam serdecznie ponownie. Więc Komisja Budżetu i Gospodarki Gminnej obradowała 27 kwietnia i tu tematami było m.in. pismo burmistrza gminy Goleniów w sprawie prolongaty dla Meble, analiza i ocena wykonania budżetu za pierwszy kwartał była dokonana. Były przedstawione trzy projekty uchwał w sprawie zmian do budżetu, kolejna w sprawie zmiany uchwały, w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Goleniów. Był projekt uchwały w sprawie emisji obligacji gminy Goleniów w 2021 roku. Także to wszystko, jeżeli chodzi o Komisję Budżetu. Dziękuję ślicznie.
Bardzo dziękuję. I proszę Państwa, przechodzimy do przedostatniego punktu dzisiejszych obrad. Informacja przewodniczącego Rady. Proszę Państwa, na moje ręce wpłynęło pismo z prośbą o odczytanie na 31. sesji Rady Miejskiej w Goleniowie pisma Gorzelańczyka. I pozwolą Państwo, ja oczywiście to pismo przekażę, ale w związku z prośbą autorki tego wystąpienia niniejszym odczytam ten apel. W związku z prowadzoną zbiórką pieniędzy na rzecz chorego chłopca Kacperka Gorzelańczyka, małego mieszkańca naszej gminy zmagającego się z ciężką chorobą SMA, rdzeniowym zanikiem mięśni, poszukuję osób chętnych do zaangażowania się w niniejszą zbiórkę poprzez pomoc materialną, wsparcie w postaci zasilenia konta chłopca lub niematerialną, wszelkie działania usprawniające i przyspieszające zebranie pieniędzy, to jest kwoty 9,5 miliona złotych. Tyle kosztuje terapia genowa lekiem, nie przekręciło.
Specjalnie spreparowanych wirusów. Krótko mówiąc, jest kopią wadliwego genu. Podawana jest tylko raz i całkowicie zatrzymuje rozwój choroby. Sprawa jest dość pilna, ponieważ lek można podać do wagi 13,5 kg, a nasz wojownik waży już 10,5 i ciągle przybiera na wadze, więc czasu jest niewiele. Przypadek Kacperka jest dość nietypowy, ponieważ urodził się martwy. Dzięki szybkiej interwencji lekarzy udało się przywrócić go do życia i kiedy rodzice chłopca myśleli, że najgorsze mają już za sobą, usłyszeli diagnozę SMA1. Rozpoczęła się walka z czasem. Kacperek jest 3 razy dziennie rehabilitowany, przy czym bardzo płacze. A każdy dzień to strach przed dusznościami spowodowanymi niewydolnością oddechową, gdyż lek, który obecnie przyjmuje, nie działa na płuca. Rodzice przygotowują Kacperka do tlenoterapii, co wiąże się z cierpieniem i strachem dziecka. Dlatego apeluję o pomoc jako osoba z bliskiego otoczenia rodziców chłopca, ale również jako mieszkanka gminy Goleniów, a także matka dwójki dzieci. Niewyobrażalnym dramatem dla rodziców jest świadomość, że życie ich jedynego dziecka zależy od pieniędzy. My, bliscy mieszkańcy, robimy wszystko, co w naszej mocy, aby pomóc rodzicom dziecka i samemu Kacperkowi. Pozyskujemy fanty od darczyńców, wystawiając je na licytację, piszemy wiele pism i wiadomości, dzwonimy, a także osobiście pojawiamy się w miejscach w celu uzyskania jakiejkolwiek pomocy. Organizujemy kiermasze, chodzimy z puszkami. Udało nam się pozyskać wsparcie organizacji społecznej Westside Polska, Zakładu Aktywności Zawodowej oraz wsparcie zawodników MMA. Otrzymaliśmy wsparcie od marszałka Olgierda Geblewicza w postaci koszulki Pogoni podpisanej przez piłkarzy, którą wystawiliśmy na licytację, oraz kilku firm z Goleniowa, lecz to nadal za mało. Sami nie damy rady. Potrzebujemy pomocy. Potrzeba wywiadów, spotu promującego zbiórkę, artykułów w prasie czy mediach społecznościowych, rozgłosu, aby jak największa ilość osób dowiedziała się o Kacperku oraz wpłat zasilających zbiórkę. Jesteśmy otwarci na każdą propozycję. Proszę, niech Państwo nie przechodzą obojętnie obok tej prośby, obok Kacperka i jego rodziców. Pomóc można na różne sposoby. Najgorsze jest nie robić nic. Z poważaniem Renata Szymańska. Tutaj pani Renata Szymańska podała adres mailowy do siebie i numer telefonu. O, bardzo proszę, pani Aleksandra Muszyńska. Jeszcze
Pani Przewodnicząca, ja z całego serca bardzo Pani dziękuję, że Pani odczytała ten list i oczywiście no, wszystkich naszych mieszkańców, wszystkich naszych wyborców, wszystkich naszych przyjaciół. Proszę, ja również no, z całego swojego serca, żeby pomogli Kacperkowi, żebyśmy pokazali, że moc jest i cuda są również przynoszone przez ludzi. No i jeszcze raz bardzo dziękuję za odczytanie tego listu. Dużo to dla mnie znaczy. Dziękuję.
Drobiazg. A to był mój obowiązek, proszę Państwa. Jak to odbieram? Proszę Państwa, termin kolejnej sesji 26 maja 2021. Ja myślę, przepraszam, za chwilę oddam głos panu radnemu Krzysztofowi Zajko. Nie zauważyłam, że się zgłasza. Więc jeszcze raz, termin kolejnej sesji zgodnie z planem 26 maja 2021, ale myślę, wszystko na to wskazuje, że spotkamy się zdecydowanie wcześniej. Proszę Państwa, przypominam Państwu jeszcze, że pozostały 2 dni na złożenie oświadczeń majątkowych. Termin upływa 30 kwietnia 2021 roku, a nie wszyscy tego obowiązku się wywiązali.
Nie wiem, czy mogę mówić.
Ja już słyszę, ale jeszcze nie, o, już i widzę i słyszę. Bardzo proszę, bardzo proszę, Panie Krzysztofie.
Ja w nawiązaniu do tego listu, który pani przeczytała przed chwilą, czy jest jakiś numer konta, który moglibyśmy rozpropagować?
To znaczy tak, jest adres mailowy do pani Renaty i jest numer telefonu. Jeszcze dzisiaj, dzisiaj nie, jutro, tak, rano mailem to wystąpienie, które przed chwilą przeczytałam, zostanie do Państwa wysłane drogą mailową, tak, przez Biuro Rady. Także kontakt do autorki pisma jest.
Dobrze.
Tak? Pan Andrzej Różański jeszcze? Bardzo proszę, panie Andrzeju.
Halo, czy mnie widać?
Mhm.
Pani Przewodnicząca, ja z wnioskiem w sumie do Pani
Jak?
o rozważenie możliwości, może nie w maju, ale w czerwcu, o powrót do stacjonarnych posiedzeń komisji i rozważenie również do powrócenia, no, prowadzenia stacjonarnych sesji. Ja myślę, że bardzo dużo osób się zaszczepiło.
No jeszcze nie wszyscy, w niektórych jest jeszcze duży strach, ale jeżeli Państwo wyrażą taką wolę, bo ja jeszcze powtórzę, ja nie chcę jednoosobowo takiej decyzji podejmować, bo jest to zbyt ryzykowna.
Myślę, Pani Przewodnicząca, jasne, dlatego moja sugestia jest taka, aby może, nie wiem,
To może na majowej sesji przegłosujmy, tak? Niech Państwo przegłosują, w jakiej formie, w jakim trybie mają się sesje odbywać, a ja po prostu się podporządkuję, tak? Bo mi też jest łatwiej prowadzić stacjonarnie.
to może inaczej, może nie tyle co głosowanie, bo nas wszystkich nie ma. Pewnie już część osób się wylogowało i na pewno nie zagłosuje.
Ale nie teraz, nie teraz. Proponuję w maju.
Ale może po prostu Biuro Rady by przeprowadziło konsultacje z radnymi i niech do każdego radnego zadzwonią, niech każdy radny się wypowie. Bo może być tak, że radni wyrażą chęć brania udziału w komisjach stacjonarnych, natomiast przy sesji, gdzie jest większa grupa osób, to wtedy może nie. No, to spróbujmy coś tutaj zmienić, bo myślę, że to już jest czas i warto by było może wrócić do tego.
Dobrze.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, wyczerpaliśmy porządek dzisiejszej sesji.
Dziękuję bardzo za aktywny udział i niniejszym zamykam obrady 31. sesji Rady Miejskiej w Goleniowie. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia.